Hejka wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dawno nie widzieliśmy się w takim formacie, a dzisiaj będzie projekt denko, więc mam nadzieję, że wiele nadrobimy, ponieważ zobaczcie, ile ja tego mam. W zeszłym miesiącu było tego naprawdę bardzo malutko i zupełnie mi się nie podobały te produkty, uznałam je za nudne, więc postanowiłam przeciągnąć ten projekt denko na kolejny miesiąc i wydaje mi się, że to była dobra decyzja, ponieważ dzisiaj będę miała bardzo, bardzo dużo materiału do omawiania, a wiem, że lubicie długie odcinki, więc przygotujcie sobie coś do jedzenia, coś do picia, żeby się nawadniać w te upały i zaczynamy. I jeszcze zanim przejdę do rzeczy, mała informacja na temat zbiórki na Staruszkowo, czyli na takie hospicjum dla starszych psów. Jeżeli macie ochotę wpłacić grosz, no to zostawiam Wam link w opisie do tej zrzutki. Jeżeli ktoś chce pomóc pieskom, to myślę, że pieski będą wdzięczne. A ja teraz przechodzę do pierwszego produktu i postaram się na samym wstępie omówić włosy, dlatego że to już jest taka mała tradycja denkowa. Tutaj mam taki szampon czarny, za wiele nie widać. To jest Vis Plantis Element, wyciąg z kiełków rzeżuchy i to był taki szampon z węglem aktywnym. Były takie mikro kapsułki w środku z czarnymi, wiecie, granulkami węgla. Bardzo, bardzo słaby szampon. Myślałam, że bardziej się z nim polubię. Niby był żelowy, niby by się wydawało, że będzie dobrze doczyszczał, natomiast on mi bardzo, bardzo obciążał włosy i na drugi dzień one były naprawdę paskudnie nieświeże, takie już smalcowate, czego bardzo, bardzo nie lubię. I ja mam włosy dosyć tłuste, natomiast dobry szampon jest w stanie je ogarnąć na 2-3 dni, natomiast na drugi dzień to jest dla mnie bardzo słaby wynik, więc nie polecam tego szamponu. Troszkę się z nim męczyłam i tak naprawdę starałam się go używać wręcz codziennie, żeby właśnie go zużyć i nie było z tego przyjemności. Tutaj w gatunku szamponowym mam też taki produkt z Yves Rocher i to jest peeling do skóry głowy, Anti-pollution, taka seria. I to jest niby peeling do skóry głowy, ale ja bym powiedziała, że on ma też w sobie taką domieszkę szamponu, ponieważ on się pieni normalnie i tak naprawdę mogłoby się wydawać, że po nim za bardzo włosów nie trzeba myć, ale zalecałabym mycie, ponieważ on też właśnie dosyć mocno obciąża włosy i włosy są na drugi dzień tłuste, przyklapnięte, niezbyt świeże, więc tutaj jednak lepiej domyć zwykłym szamponem. A co do samego peelingu, nie jestem jego fanką. Ja ogólnie wolę peelingi do skóry głowy, które nie zawierają granulek żadnych, tylko trzeba, wiecie, rozłożyć, poczekać i to działa enzymami i kwasami. Natomiast w tym przypadku tutaj były bardzo grube ziarenka bodajże soli, tak mi się wydaje, że to była sól i bardzo ciężko było dotrzeć tymi ziarenkami do skóry głowy, żeby to przemasować, a jak ktoś ma gęste i długie włosy, to wie, że to jest po prostu męczarnia. W przypadku włosów krótszych i rzadszych myślę, że byłoby po prostu troszkę łatwiej, ale jednak, wiecie, nigdy nie ma pewności, że dotrzemy tymi ziarenkami i zrobimy porządny masaż, więc raczej nie polecam tego produktu. Kolejny produkt jest z dziedziny męskiej, taki żel 3 w 1, Pan Golibroda, drzewo cedrowe, do mycia brody, włosów i ciała i to można kupić w naturze. I właśnie to był żel Wojtka, ale też go troszkę użyłam, więc postanowiłam wrzucić do denka. Wojtek zachwala, mówi, że bardzo fajny żel o ładnym zapachu i ogólnie ta cała seria Pan Golibroda ma bardzo fajne zapachy. I w tym przypadku mamy tutaj zapach drzewo cedrowe, ale wiem, że inne produkty z tej serii mają jakieś tam sandałowe, ogólnie takie drzewne zapachy.
Bardzo przyjemny, prosty żel. On ma mega, mega prosty skład, ponieważ ma on jedynie 4 linijki i tutaj są właściwie substancje myjące, troszkę zapachu i tyle. Jest dosyć łagodny, nie jakiś taki, wiecie, to nie jest typowy SLS, bo mamy SCS na trzecim miejscu, więc ogólnie jest troszkę łagodniejszy, ładnie pachnie, jest żelowy, dobrze się pieni, nadaje się do mycia właśnie całego ciała, jak to w przypadku mężczyzn bardzo fajnie się sprawdza i ogólnie gdyby była jakaś promocja, to myślę, że można komuś kupić na przykład taki żel i jeszcze coś na prezent właśnie z tej serii w naturze i to nie wychodzi dużo, bo on chyba kosztuje 20 zł w cenie regularnej, a za jakieś 15-17 pewnie można go dostać normalnie na promocjach, więc ogólnie spoko żel. Tutaj mam dosłownie produkt sprzed lat. Kto pamięta chyba z Shiny Boxa, to było mega, mega dawno temu, przypuszczam, że jakieś 3 lata temu. I to jest firma minus 417, Catharsis, odmładzająca maska do włosów z błotem. I ja myślałam, że ona będzie taka średniawa, bo produktów z błotem za bardzo nie lubię, bo kojarzą mi się z takim, wiecie, przesuszeniem, takim zmechaceniem włosów, zmatowieniem, ale ta maska była naprawdę bardzo dobra. I gdyby ona kosztowała 20 zł, to bym bardzo chętnie się na nią skusiła, ponieważ fajnie wygładzała włosy, dodawała im trochę życia, takiej miękkości, elastyczności. Natomiast to jest droga maska i ona kosztuje koło stówki, o ile w ogóle jeszcze ta marka istnieje, bo wiem, że to no już lata temu było. W składzie powiem Wam, że nie ma jakoś nic porywającego, dosyć wysoko jest zapach, więc tak naprawdę no, tutaj nie ma jakichś mega substancji, które by działały, a mimo wszystko jakoś tak się u mnie sprawdzała. Było troszkę silikonów, troszkę olejków, więc powiedziałabym, że taki totalny miks, który moim włosom robił naprawdę dobrze, więc powiem Wam, że duże zaskoczenie tą maską. No i tutaj mam jeszcze jedną, też sprzed lat wykończoną, już tutaj, wiecie, to było dryfowanie na granicy daty ważności. You-niverse to jest marka z Contigo i tutaj mam maskę do włosów papaja i awokado, regeneracja. To jest maska, która ma dosyć wysoko w składzie pantenol, bo już na raz, dwa, trzy, czwartym miejscu, więc ona można powiedzieć, że jest taka dosyć mocno humektantowa, więc jeżeli komuś brakuje humektantów właśnie do włosów, a nie wiecie do końca jaką maskę wybrać, to wydaje mi się, że tutaj jest to całkiem fajna propozycja. Pantenol dodaje też włosom takiej dosyć lepkości i sypkości, lekkości i sypkości. I powiem Wam, że była całkiem sympatyczna, nie jest to jakiś porywający skład i przypuszczam, że można się tutaj do kilku substancji doczepić, natomiast to się nakłada na włosy, włosy są tutaj martwe, one tutaj się, wiecie, nie obrażą, więc ogólnie maska całkiem sympatyczna, nie jest jakaś taka mega gęsta i powiedziałabym, że ona bardziej w konsystencji przypomina odżywkę, ale powiem Wam, że była całkiem okej. Udało mi się zużyć też taką saszetkę niezbyt ładną i to jest marka O'right, to jest jakiś taki zestaw do włosów bambusowy, znaczy zestaw, po prostu nawilżający zabieg do włosów z bambusem. I powiem Wam, że to było całkiem okej nawet. Dosyć dużo tego zużyłam na jeden raz, użyłam tego, wiecie, taką wielką garścią, stwierdziłam, dobra, na bogato i moje włosy były potem całkiem sympatyczne. Nie były ani zbyt obciążone, ani jakieś takie sianowate, tylko właśnie gdzieś pomiędzy, więc wydaje mi się, że tutaj ta równowaga składników była całkiem sympatyczna. Na pewno jest to drogie, więc na pewno bym tego sama nie kupiła, ale kiedyś dostałam, więc postanowiłam w końcu zużyć.
No i chyba ostatni produkt do włosów, z tego co widzę, Batiste, seria Bare, czyli taki bardzo delikatny i świeży zapach, bardzo sympatyczny, no po prostu lubię Batiste, nawet dzisiaj mam włosy wypsikane nim, więc oczywiście lubię i na pewno kolejne opakowania się znajdą u mnie. Teraz możemy szybko przejść przez produkty do ciała. Żel Palmolive, bardzo zwykły, ale dosyć mocno pachnący, kremowy, więc ogólnie spoko rzecz. I tutaj kolejny to jest Cien, limonka i mięta. Ten mi się za bardzo nie podobał, pachniał takim trochę kiblem, wiecie, po prostu odświeżaczem do toalety. Nie podobał mi się ten zapach za bardzo, ale kupiliśmy właśnie takie duże opakowania wtedy jeszcze jak się zaczynała ta pandemia i ten lockdown, więc po prostu wzięliśmy duże pojemności. A tutaj też wykończyłam coś mega, mega starego i sprzed lat, czyli Yves Rocher, lawenda i jeżyna. I to jest taki olejek pod prysznic żelowy. To nie jest, powiedziałabym, że jakiś mega olejek, nie spodziewajcie się po tym mega nawilżenia, ale wydaje mi się, że jednak to jest całkiem fajny produkt i rzeczywiście tego olejku tutaj bodajże z malin ma całkiem dużo chyba na drugim miejscu, więc no on jest. A na pierwszym miejscu mamy glicerynę. Tutaj widać po składzie, że to jest po prostu konsystencja żelowo-olejkowa i ja bardzo lubię w ogóle tę wersję zapachową, ponieważ ona ma tutaj taką właśnie eteryczną lawendę i trochę takiej słodkiej jeżyny, więc jest to fajna kompozycja zapachowa, ale jednak ja się nie do końca domywam takimi produktami, bo one się emulgują, one po prostu tworzą na skórze taką kremową emulsję i ja nie do końca się czuję potem czysta. Wolę jednak taki zwykły, pieniący się żelowy produkt, ale to jest takie przyjemne odstępstwo od normy i całkiem fajnie się to sprawdza. Nie powiedziałabym, że to jakoś porywająco nawilża czy robi cuda na skórze, ale po prostu jest ok i jak mamy ochotę się odprężyć właśnie zapachem, to wtedy można po to sięgnąć. Kolejna rzecz to jest Oillan Intima Comfort, hipoalergiczny płyn do higieny intymnej. I to jest chyba taki zielony, nie wiem, czy są inne, ale ten był bardzo sympatyczny, bardzo łagodny, delikatny skład, właśnie dosyć długi, ale on ma, no raczej wydaje mi się, że to, co powinien mieć. Ma dużo kwasu mlekowego, dosyć wysoko, pantenol, jest na łagodnych składnikach myjących, więc myślę, że jest w porządku. Duża pojemność, bardzo taki przyjemny, żelowy, ale aksamitny w odczuciu, nie jakiś, wiecie, podrażniający absolutnie, więc bardzo, bardzo fajny żel do higieny intymnej, polecam. Mam też jeden peeling, peeling mango od Mohani, bardzo sympatyczny. Ja w ogóle bardzo lubię te peelingi, jest arbuzowy i mango, natomiast rzadko je kupuję, bo w cenie regularnej to jest dla mnie trochę za drogo, ponieważ one są mało wydajne. Dla mnie taki słoiczek to są jakieś 3 użycia na całe ciało, ale teraz dorwałam je w takiej wyprzedaży za bodajże 8 zł, więc wzięłam od razu dwa. Bardzo fajne, dobrze złuszczające, natłuszczające, ładnie pachnące. Czego chcieć więcej? No po prostu bardzo dobry, naturalny peeling, tylko że ja bym wolała taką, wiecie, dwukrotną pojemność, dlatego że ja dosyć mocno zużywam właśnie takie produkty i dosyć szybko mi idą. I chyba ostatni produkt do ciała, tutaj taki gratis mydełko ze sklepu Healthy, to jest Dermafex, po prostu takie mydełko zużyte oczywiście do mycia pędzli.
O, i wygrzebałam tutaj jeszcze samoopalacz, taką próbkę Vita Liberata, którą dostałam bodajże kiedyś w jakimś Look Fantastic, tak mi się wydaje. Wiem, że dużo osób miało te próbki, ponieważ one czasami są w jakichś Sephora boxach, więc można ogólnie gdzieś tam je dostać jako miniaturkę. I powiem Wam, że to był naprawdę bardzo, bardzo dobry samoopalacz. Ja ogólnie nie jestem wielką fanką samoopalania, rzadko to robię i zazwyczaj, wiecie, takie tanie samoopalacze coś tam nam smużą, trzeba specjalną rękawicę i tak dalej, a tutaj używałam takiego kremu, balsamu gołą ręką, nie było żadnych właściwie zacieków. Trzeba po prostu zadbać o to, żeby skóra była no w miarę gładka, czyli wypeelingowana, potem żeby to szybko rozsmarować, bo ten balsam się bardzo szybko wchłania i żeby potem zacieków jakichś nie zrobić z wody, żeby się przypadkiem nie ochlapać w pierwszych godzinach i żeby nam jakaś właśnie kropla nie spłynęła, bo wtedy będziemy mieli ślad, ale ogólnie bardzo dobrze opala. Rzeczywiście on jest taki do budowania, bo sama nazwa tutaj wskazuje, on się da budować i po kilku użyciach mamy bardzo ładną, bardzo mocną opaleniznę jak na moje warunki i według mnie jest bezproblemowy i gdyby nie ta cena, to bym na pewno po niego sięgnęła, a kosztuje dość dużo, bo chyba 90 zł, więc to jest dla mnie sporo, ale ta próbka no, przekonała mnie do tego, że to jest naprawdę bardzo dobry samoopalacz. I zanim przejdziemy do dosyć dużej pielęgnacji twarzy, bo tutaj mam naprawdę bardzo, bardzo dużo produktów właśnie do twarzy, to dwa płyny do soczewek. Jeden bardzo, bardzo dobry z Action, czy tam Action, jak tam kto lubi czytać ten sklep, bardzo dobry i powiem Wam, że ja go kupię ponownie. Jak będę właśnie w jakimś Action, to po niego sięgnę, dlatego że kosztował chyba, nie wiem, z 13 zł, 15. Był no wydajny <laughs> ogólnie, ale był świetnie nawilżający. Był jednym z lepszych płynów i przy nim nie miałam w ogóle żadnego dyskomfortu. W ogóle jakby nie zauważyłam, żebym nosiła soczewki i tak dalej, więc naprawdę bardzo, bardzo dobry płyn. A teraz jak zmieniłam na ten mój CleanActive, którego dosyć często używam, to czuję różnicę, więc przypuszczam, że po prostu wrócę po ten poprzedni. No i lecimy z produktami do twarzy. Najpierw oczyszczanie. Swiss Pure, taka pianka azjatycka, Cleansing Foam, The Mild Edelweiss. I to była właśnie niby pianka. Ona kosztuje niedużo, bo wydaje mi się, że około 15 zł. Też ją miałam w ogóle chyba z jakiegoś I Love Boxa. I ogólnie wiem, że dużo osób się skarży na ten produkt, ponieważ on jest taki żelowy, jak się go wyciśnie i się go dobrze nie rozrobi w rękach, nie stworzy się tej pianki, no to rzeczywiście można mówić, że ucieka między palcami, że nie da się tym myć, ale trzeba mieć na niego sposób, czyli wycisnąć ten produkt, dobrze go właśnie rozpienić w dłoniach, tak wiecie, mocno rozetrzeć i nam rzeczywiście powstaje pianka. Był ogólnie ok, był rzeczywiście trochę delikatniejszy niż takie typowe azjatyckie pianki do oczyszczania, które często są no takie powiedzmy, że dosyć zdzierające, nie pod względem złuszczania, tylko po prostu one tak wszystko oczyszczają z tej skóry, że ona jest aż skrzypiąca, więc tutaj powiedziałabym, że jednak jest trochę delikatniejszy. Nie wrócę do tego produktu, miał bardzo dziwny zapach, bo ten zapach był między ozonem a betonem.
Naprawdę mega, mega dziwny zapach, ale ogólnie jak widać zużyłam, był bardzo wydajny jak to takie produkty. Pa, pa! I tutaj mam też coś w stylu właśnie pianki, tonizujący mus do twarzy, do skóry tłustej i mieszanej. I wiem, że dużo osób lubi w ogóle tę serię Ecolab, ja też ją bardzo lubię. I to właśnie była ta seria do skóry mieszanej. I to był też taki produkt piankowy, dosyć wydajny. Niewiele trzeba, żeby umyć twarz, dosyć mocno to myje twarz, ale tutaj miałam z tym produktem taki problem, że na początku mi się wydawało, że trochę mocno piecze w oczy i tak dosyć mocno właśnie obdziera skórę z tej całej warstwy hydrolipidowej i to nie jest najlepsze, ale jednak no, postanowiłam w końcu go zużyć. I tutaj myślę, że centymetr mam na dole, ponieważ ta pianka jest dosyć gęsta, to jest właśnie taki mus i jak dla mnie to nie powinno być w pompce, tylko właśnie w tubce, żeby to można było wycisnąć do końca, a tutaj się męczyłam z tym, musiałam tutaj cały czas odkręcać i na tę rurkę nabierać, żeby właśnie jakoś tam w miarę zużyć. Ogólnie ok produkt, ale nie powiedziałabym, że jakiś porywający, więc raczej do niego nie wrócę. I tutaj jeszcze z tej samej serii mam dwa produkty. Tutaj jest woda micelarna, która była całkiem ok, chociaż bardzo, bardzo delikatna i mam wrażenie, że bardziej się myło twarz wodą niż jakimś produktem, który ma w sobie coś myjącego i nam zdejmuje makijaż. Oczywiście dawało radę, ale jednak wolę chyba takie standardowe, duże pojemności zwykłych drogeryjnych płynów micelarnych. No i tonik był naprawdę bardzo dobry. To jest akurat ta wersja z antyoksydantami, bo tutaj są chyba dwie. Jest jedna taka z kwasami BHA, AHA, a druga właśnie taka, powiedzmy, że bardziej nawilżająca, delikatna i to była chyba ta druga wersja, więc bardzo lubię te toniki, myślę, że do nich kiedyś wrócę, ale dawno nie robiłam zakupów. Teraz pora na kremy do twarzy, których też mam kilka, bo udało mi się właśnie dokończyć wszystkie, które miałam napoczęte. Eveline Cosmetics i to jest ta seria taka bardziej wegańska chyba, tak, biowegan i naturalna, multinawilżający krem do twarzy, to jest z taką błękitną etykietą i to był bardzo, bardzo fajny krem do twarzy, lekki, szybko wchłaniający się, nie zostawiający żadnej tłustej powłoki, tylko właściwie wchłaniający się do matu. I nie wiem, czemu on się nazywa multinawilżający, bo owszem, jakieś nawilżenie daje, ale to jest dla mnie bardzo, bardzo delikatny krem, który się sprawdzi przy cerach tłustych, mieszanych właśnie, które potrzebują takiego totalnego wchłonięcia przed makijażem. I nie sądzę, aby on się sprawdził przy skórach bardziej suchych. Oczywiście to jest tylko takie gdybanie, wróżenie z fusów, ponieważ no nie mam pewności, nie mam skóry suchej, więc nie mogę Wam powiedzieć, ale na mojej się bardzo dobrze sprawdzał i używałam go przez jakiś czas na twarz. Potem zaczęłam go używać po prostu do dłoni, bo nie za bardzo lubię takie słoiczki, wolę jednak airless i jak już właśnie uznałam, że dosyć długo jest otwarty i nie chcę tam wkładać paluchów, to zaczęłam go używać do dłoni i bardzo się fajnie właśnie sprawdził w tym okresie przesuszenia dłoni. Ogólnie spoko krem, myślę, że można po niego skierować swoje kroki, jeżeli jesteście w zwykłej drogerii i chcecie coś naturalnego i lekkiego, tak najbardziej. A teraz krem, o którym nie wiem do końca co myśleć, ponieważ mam o nim trzy odrębne opinie Dotyczące różnych okresów używania i to jest linia krem z kwasem laktobionowym do skóry wrażliwej, naczynkowej. Ogólnie myślę, że przy trądziku różowatym też jak najbardziej, bo kwas laktobionowy bardzo dobrze działa, jest przeciwzapalny, a przy tym delikatnie złuszczający, wyciszający, więc jak najbardziej. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że miałam z nim właśnie takie love-hate i to właśnie w różnych okresach, ponieważ jak zaczęłam go używać, to zaczęło mi się wydawać, że to jest taki zwykły krem, który nic nie robi, po prostu nakładamy, jest ok pod makijaż, taka żelowo-kremowa konsystencja, ok, zwykły krem. Przy dłuższym czasie używania, tak mniej więcej po miesiącu, zaczęłam zauważać, że moja skóra może nie jest mniej czerwona, ale jest jakby trochę bardziej wygładzona właśnie pewnie ze względu na ten kwas laktobionowy, a ja nie używałam tego kremu dzień w dzień, tylko powiedzmy z doskoku co drugi, trzeci dzień właśnie, żeby cały czas jakby dostarczać tej skórze tych składników, ale żeby jej tak nie maltretować. I w tym momencie wydaje mi się, że to był najlepszy wynik tego wszystkiego, ponieważ widziałam, że moja skóra jest wygładzona, fajna, promienna, taka naprawdę powiedzmy, że odświeżona. A w momencie, kiedy zaczęłam go zużywać i chciałam właśnie go dobić już do końca, to zaczęłam go używać częściej i stan mojej skóry zaczął się pogarszać. I po prostu ona była taka brzydka, taka wiecie, nie powiem, że jakaś z wypryskami czy podrażniona, tylko po prostu budzicie się i widzicie, że te pory są takie bardziej rozszerzone, czujecie się trochę jak kartofel. I właśnie tak było z tym kremem. I uważam, że on jest całkiem niezły, ale tak do stosowania kilka dni w tygodniu, żeby właśnie cały czas jakby utrzymywać te efekty, ale za bardzo nie ingerować w tę skórę tym kwasem dzień w dzień. I myślę, że to powinno być gdzieś na opakowaniu napisane, a to po prostu jest krem do stosowania ogólnie non-stop. Więc może nie dla mojej skóry, przypuszczam, że są osoby, które go lubią, wiem, że wśród Was są osoby, które uwielbiają tę serię, ale no ja mam właśnie takie mieszane uczucia. Ogólnie jestem całkiem na tak, ale nie sądzę, abym wróciła. No i tutaj mam kolejny krem, który miałam dość długo w swoich zasobach, czyli Orientana Bio Anti-Pollution i to jest krem aktywnie ochronny z SPF-em 15, dosyć niski SPF, ale właśnie ze względu na to używałam go właśnie w ciągu dnia w domu, żeby sobie nałożyć rano krem, potem dołożyć, żeby mieć cały czas jakby tę ochronę i też właśnie dlatego go tak szybko teraz ostatnio zużyłam. Na duży plus powiedziałabym, że pompka, dlatego że ta pompka, jak ją naciśniecie, to Wam wydozuje naprawdę bardzo dużą ilość produktu, taką wystarczającą na twarz, szyję i może jeszcze trochę dekolt, żeby właśnie ten SPF działał, więc powiem Wam, że całkiem ok. Natomiast przez to, że tego kremu nakładało się dosyć dużo, przynajmniej ja nakładałam dosyć dużo, to on u mnie tworzył dosyć tłustą warstwę i dla mnie on był dosyć ciężkawy. To już jest dla mnie taki krem, który sprawdzi się przy skórach bardziej właśnie wymagających, suchych, które potrzebują takiego intensywnego nawilżenia i natłuszczenia i nie chcą właśnie czegoś mega lekkiego. A jednocześnie osoby ze skórą bardziej tłustą, mieszaną mogą tutaj mieć mu do zarzucenia tę tłustość, bo w momencie, kiedy nałożymy go więcej, a nie tak tylko ociupinkę, to on będzie jednak dosyć odczuwalny na skórze i raczej go używałam solo, nie starałam się na niego nakładać makijażu, bo jak dla mnie był właśnie trochę za tłusty. I jeszcze krem z SPF-em, udało mi się zużyć SVR Sebia Clear SPF 50. Bardzo fajny SPF.
Ogólnie, wiecie, ja nie mam jakiegoś wielkiego doświadczenia z SPF-ami. Używam ostatnio, ale zazwyczaj się do tego nie maluję. A tutaj mam właśnie filtr, który tak pomyślałam, że on może całkiem fajnie się sprawdzać z makijażem, ponieważ on jest matujący, on jest właśnie dedykowany skórą raczej takim problematycznym, zanieczyszczonym. On ma w składzie glukonolakton i niacinamid, więc dzięki temu delikatnie jakby ogarnia tam jakieś punkciki niepożądane na naszej skórze. I ten krem polecałabym osobom właśnie bardziej ze skórą taką w stronę tłustej, ponieważ on ma dosyć pudrową konsystencję, taką powiedziałabym, że wręcz tępą i myślę, że na skórach suchych on może po prostu tworzyć taki niefajny efekt, wiadomo, takie po prostu ściągnięcie i co ja nakładam, ale jednak na skórze tłustej dawał radę i spokojnie dawał radę też pod makijażem, ponieważ w momencie, kiedy nakładałam na niego spoko podkład, po prostu podkład, który jest ok, to właściwie nic się złego nie działo. Kiedy nakładałam podkład, który jest już sam solo kiepski, no to było jeszcze gorzej, ale ogólnie myślę, że spokojnie z makijażem daje radę. I jeżeli poszukujecie właśnie kremu z SPF-em 50, który będzie lepszy właśnie dla skór tłustych, zanieczyszczonych, jakichś tam właśnie problematycznych, to myślę, że można się na niego skusić. Ja go kupiłam w ogóle w jakiejś niskiej cenie 37 zł i wiem, że go bardzo ciężko właśnie w tej cenie obecnie dostać, a szkoda, bo pewnie bym po niego wróciła. Tutaj jeszcze wygrzebałam taki produkt do mycia twarzy, olejek właściwie, balsam do mycia twarzy Sopé de Maquillage Make Me Sauté i to był bardzo sympatyczny balsam do zmywania makijażu, właśnie ściągania zanieczyszczeń olejkiem. I on był ok. Powiedziałabym, że to jest coś pomiędzy takim balsamem czarszki, który jest dosyć zbity i gęsty, a między standardowym olejkiem, ponieważ on w połączeniu z ciepłem skóry bardzo się fajnie rozpływał i właśnie był taki aksamitny, naprawdę przyjemny. Zużyłam tyle, ile mogłam, resztę już niestety wyrzuciłam, bo mi się przeterminował, ale ogólnie bardzo dobry produkt. Mam jeszcze dwa kremy takie bardziej lecznicze, Skinoren Rosacea, czy tam Rosacea, jak to lubi czytać. To jest krem z kwasem azelainowym właśnie do skóry z trądzikiem różowatym i ja go używałam właśnie, kiedy jeszcze nie byłam podczas leczenia dermatologicznego, ponieważ można go kupić w aptece bez recepty i powiem Wam, że on mi daje radę. On ogólnie daje radę, szczególnie właśnie w momentach, kiedy ja miałam takie zaostrzenia, a jak już jestem w miarę łagodna, to nie widzę po nim różnicy, natomiast on jest ok i myślę, że można się nim wspomagać, jeżeli właśnie służy Wam kwas azelainowy. A tutaj mam Rozex od dermatologa właśnie już na receptę i to jest właśnie coś, czego używam teraz, czyli substancja czynna to jest metronidazol i jak najbardziej się sprawdza, jest ok. Działa tak jak Skinoren na początku, powiedziałabym. I chyba ostatni produkt do twarzy, jaki mam, to jest Bielenda płyn micelarny Fresh Juice z bioaktywną wodą cytrusową, sok z arbuza i micele kojący. Bardzo sympatyczny, ładnie pachnący. Nie zauważyłam żadnego podrażnienia, jest bardzo delikatny, w ogóle go nie czuć właściwie na oczach, w oczach i ładnie pachnie arbuzem. Naprawdę spoko rzecz i kosztuje niewiele. Myślę, że w promocji to kilka złotych chyba kosztuje taki zapas, więc jak najbardziej myślę, że można po to się skusić. Tu jeszcze mam trzy produkty do ust. Biolove Lip Scrub Jagoda, czyli to jest peeling do ust, który oczywiście mi się przeterminował i zjełczał, więc użyłam tyle, ile mogłam. Sympatyczny, taki dosyć gęsty, dosyć dużo jest tych drobinek, więc jeżeli ktoś lubi takie gotowe peelingi do ust, to jest ok.
Natomiast ja nie jestem wielką fanką i rzadko to robię, bo moje usta nie są jakieś mega, mega problematyczne. I tutaj mam dwa produkty takie bardziej balsamowe, nawilżające. Crazy Rumors Gingerbread, czyli to jest wegański balsam do ust, który można dostać na przykład w Helfach i on jest bardzo dobry. Zużyłam właściwie cały, tutaj jeszcze jakaś, wiecie, resztka taka totalnie już na płasko, że można się dźgać tym plastikiem, więc już go nie dogrzebywałam do końca. Bardzo sympatyczny, natłuszczający, ładnie pachnący właśnie pierniczkiem i jest dużo wersji zapachowych i myślę, że jeżeli ktoś interesuje się właśnie takimi wegańskimi kosmetykami, to myślę, że może się na niego skusić. Kosztuje około 20 zł. I tutaj mam taki krem do ust, Ameliorate Intensive Lip Treatment i to jest właśnie krem do ust. To nie jest jakiś taki balsam, wazelinka, czy właśnie jakiś taki, wiecie, na olejkach, czy na woskach, tylko właśnie taki bardziej krem. Tutaj ma taki dzióbek, jak błyszczyki. Jak go wyciśniecie, to wychodzi taki właśnie biały krem. Nie zużyłam tego do końca, dlatego że mnie bardzo wkurza tego smak, bo to jest trochę tak, jakbyście nałożyli na usta zwykły krem nawilżający do twarzy, który ma jakiś tam zapach i smak swój. I go cały czas czuły, więc on się wchłania. To jest rzeczywiście taki krem do ust, że się wchłania, że przy systematycznym stosowaniu nawilża i rzeczywiście widać, że te usta są w lepszym stanie, ale jak dla mnie ten zapach i smak jest bardzo, bardzo ciężki, nie do przejścia i jak w momencie, kiedy jest jakiś, wiecie, smakowy czy perfumowany balsam do ust, kiedy zjecie posiłek albo coś zjecie, to jakoś tak bardzo nie przeszkadza. A tutaj bardzo przeszkadza, bo ten smak jest taki totalnie od czapy. Odgrzebałam u Wojtka taki zużyty przez niego produkt perfumeryjny, czyli wodę toaletową z Yves Rocher Nature i to jest bodajże zapach zielona cytryna i cedr, tak chyba się nazywa. I to jest bardzo fajny produkt. Powiedziałabym, że w zapachu to nawet może i unisex, ale on na stronie Yves Rocher czy ogólnie w sklepie znajdziecie go w kategorii męskiej. Bardzo fajny, to jest taka woda toaletowa, ale taka fajna, rześka, trochę drzewna. Mnie ten zapach w ogóle nie wkurzał, a mnie często męskie zapachy dosyć denerwują, więc nawet ja bym mogła go używać właśnie tak jak mówię. On jest taki dosyć uniseksowy i on cały czas istnieje. Aż się zdziwiłam, bo myślałam, że to już lata minęły, bo go kupowałam, nie wiem, 4-3 lata temu i Wojtek to długo zużywał, ale oboje lubiliśmy ten zapach, jak widać jest zużyty. I z Yves Rocher też mam coś dla siebie, mianowicie to jest zapach kwiat pomarańczy, lawenda i petit grain, czyli to jest ogólnie dosyć gorzki, taki gorzkawy zapach. On jest taki lekko cierpki, ja bardzo takie lubię. Szczególnie właśnie na okres taki, powiedzmy, że letni, bo ja nie znoszę, kiedy ktoś się za bardzo wypachnia w okresie letnim, kiedy są upały i idzie taki ogon śmierdzący, ciężki, orientalny. Jak kocham zapachy orientalne w zimie, tak w lecie nie cierpię i ja w ogóle w lecie bardzo rzadko używam perfum. One muszą być mega lekkie, bardziej cierpkie niż słodkie i właśnie to był taki zapach, więc taka malutka perfumetka, 20 ml zużyta, bardzo spoko. I lecimy już z resztkami. Tutaj jest taki produkt z Look Fantastic Deep Sleep Pillow Spray i to był zapach lawendy, ale chyba kilka tutaj było olejków eterycznych. Wojtek to lubi, ja do spania nie mogę mieć zapachu, bo mnie zaczyna głowa boleć i zaczynam, wiecie, tak Ogólnie panikować, że mi tutaj coś pachnie, więc Wojtek tego kilka razy użył, ale ja bym sama tego nie używała, bo tak jak mówię, nie lubię zapachów do spania. Tutaj jest Clean Hands, oczywiście żel antybakteryjny zużyty. I jeszcze z takich normalnych rzeczy mam Isany mydełko Mango Exotic, bardzo fajne mydło o zapachu właśnie takim egzotycznym mango, było w porządku. I jeszcze kilka zużyć albo wyrzutków kolorówkowych. Wyrzucam maskarę Intense Curl Mascara Hypoallergenic Bell. I ja już w ogóle pokazywałam właśnie chyba w jakimś stare alejare, że bardzo nie lubię tego tuszu. Gdzieś tam go użyłam ostatnio i stwierdziłam, że się z nim żegnam. Bardzo rzadki, zastygał tutaj w opakowaniu z rok albo i dłużej, a i tak nie zasechł i nadal jest taki nieprzyjemny do używania. Robi z rzęs pająki, takie wiecie, brzydkie, zmechacone, niepoukładane, więc żegnam się z nim. Myślę, że już wyrzucam Liquid Camouflage, taką bazę pod oczy, pod korektor, dlatego że już długo jej używałam. Zużyłam około połowę. Ogólnie bardzo delikatnie wygładza te okolice, ale czy robi coś więcej? Nie zauważyłam, po prostu miałam, to używałam. A tutaj dwa zużycia, czyli kredka z Golden Rose oczywiście standardowo, czyli ta taka cieniutka do brwi, tym razem w kolorze 106, czyli takim chyba dosyć rudym, tak mi się kojarzy, że to jest dosyć ciepły odcień, no ale do moich włosów mi w miarę pasował, więc oczywiście kiedyś sięgnę po kolejną. I też zużycie pudrowe, czyli Lovely Mineral Loose Powder, wylizany do końca. Słodki był, właśnie miał taki cukierniczy, waniliowy zapach. I ogólnie był całkiem okej, nie porywał mnie, ale go jakoś tam zużyłam i on się dosyć mocno na mnie wybłyszczał, ale ogólnie jest dosyć lekkim, mineralnym pudrem, więc jeżeli ktoś czegoś takiego szuka, to myślę, że za kilka złotych właśnie w Lovely znajdzie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało to długie denko i że miło spędziliście ze mną czas. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!